Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego, Izraela. Oto ten, z powodu którego upadnie wielu i powstanie wielu w Izraelu. Oto znak, któremu sprzeciwiać się będą, a Twoją duszę miecz przeniknie. To słowa, które wypowiada prorocko, a więc słowa Boże są to Symeon wtulający się w Boga, który stał się człowiekiem. Przeczyste dziecko. Symeon duchowo przeczyste dziecko, trzymający w ramionach przeczyste dziecko Boże, Syna Bożego. Maryjo, nie upadłaś wtedy na duchu, nie zaliczyłaś, nie zostałaś zaliczona w poczet tych wielu, którzy upadną, sparaliżowani przez lęk, własne grzechy, niewiarę. To trudne słowa, słowa pełne rodzące cierpienie usłyszeć w pełnej radości z powodu narodzin przepięknego dziecka, że z tego samego powodu będzie się cierpiało. Miecz przenikający serce, jakieś niewyobrażalne cierpienie z powodu dziecka, któremu sprzeciwiać się będzie wielu. Można było popaść w lęk, można było dostać jakiegoś rozstroju. Można było stracić radość Bożego Narodzenia. A jednak Boża obecność Tobie, Matko, Boży pokój zwyciężyły. Nawet wtedy, gdy to słowo się wypełniło w sposób totalny. Kiedy stałaś na Golgocie, miecz przenikał Twoje serce. Matko, ucz nas wszystkie miecze, które w nas uderzają, ale też wszystkie miecze, którymi jesteśmy uderzani, aby to wszystko, co spotka nas i co spotkało nas w tym starym roku, a ma swoje konsekwencje, swoje rany, jednoczyć z Tobą, a poprzez Ciebie z Twoim Synem, który jest jedynym ocaleniem, jedynym pokojem, jedynym uzdrowieniem.
Gdy śliczna Panna Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Królowo pokoju,
Módl się za nami.